Dzień dobry, ja się nazywam Agata Łabno. Z Pałacem Młodzieży miałam, y, mam swoje pierwsze wspomnienie z dwa tysiące dwunastego roku, kiedy pani Małgosia Boruch, bo u niej się uczyłam śpiewu, y, przyszła na konkurs Niezapominajki i tam śpiewałam piosenkę Twist Again. Y, i ona mnie wypatrzyła i zaprosiła na zajęcia. I ja to bardzo dobrze wspominam. Jak się potem okazało, ja tego nie wiedziałam wtedy. Okazało się, że ona też uczyła moją siostrę, moje kuzynki, więc cała rodzina jakby chodziła do Pałacu Młodzieży i uczyła się śpiewać. Ja to wspominam wspaniale. To była przygoda życia, jeżdżenie na konkursy, wysyłanie. Pani Małgosia dbała o nas jak o swoje własne dzieci. E, Jeździła z nami na różne konkursy, e, sama autem również. Wybierała nam różne piosenki, uczyliśmy się na zajęciach e, e, rozśpiewek. E, e, na przykład mieliśmy też takie zaj-, takie próby, kiedy, e, tańczyliśmy. Pani Gosia zawsze wkładała do tych piosenek dużo naszej takiej energii, korzystała z tego, jak, jak my jakby reagujemy, więc ja to powspominam bardzo dobrze. I właśnie z okazji jubileuszu siedemdziesięciolecia Pałacu Młodzieży życzę wszystkim podopiecznym, wszystkim, e, uczącym mnóstwa, mnóstwa inspiracji, twórczości, pełno energii i powodzenia dalej, bo ja wspominam Pałac Młodzieży bardzo dobrze.